Dobrze, witam wszystkich serdecznie na openingu osiemdziesięciu pięciu pakietów z najnowszego dodatku do Hearthstone'a Mean Streets of Gadgetzan. Także ruszamy. Ruszamy, ruszamy, ruszamy. Pierwszy pakiecik. Ja będę myszką otwierał. Strasznie lubię przenosić te pakiety. Nie chcę, nie chcę tego robić. E, nie chcę tego robić, wiecie, e, spacją. Nie lubię strasznie. Dobra, pierwszy pakiecik otwarty. Pierwszy pakiecik otwarty. O, tutaj już dwa rary mamy, spoko, spoko. I mamy tą piękną panterkę. Tutaj jest naprawdę tak fantastyczny art, że cieszę się, że trafiłem tego komona, naprawdę. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Okej, okej. O, to jest świetna karta, którą na pewno chciałem trafić, bo Dragon Priestem będę grał na bank. To, to nie ma, nie ma, nie ma szans, żeby nie. Więc fajnie, że to już jedno siadło. E, teraz szukamy jakichś epików i legend. Blood Fury Potion też będzie spoko. To jest świetna karta dla Priesta. Ekstra, ekstra. To jest fajne właśnie w nowym dodatku, że cieszę się nawet z otwierania komonów. To jest, to jest fantastyczne. Wow! Golden Rare! I mamy od razu Greater Healing Potion złoty. Super, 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 super. Bardzo fajnie. Już jakaś tutaj złota karta siadła. Ekstra, ekstra, ekstra. Jedziemy dalej zatem. Obstawiajcie czat, w którym pakiecie. Piszcie na przykład, ile zostanie do końca, w sensie, żebyśmy wiedzieli, o co komu chodzi. Będzie legenda i możecie też pisać jaka. Zobaczymy, czy ktoś trafi. Okej. Na razie tutaj takie pakieciki, powiedzmy, rozgrzewkowe. Po jednym razie. Jeden tam był z dwoma, jeden ze złotym. Zaraz zobaczymy. Cześć Marta, cześć, witam cię. Wino, siemaneczko, Real Kartek, cześć, cześć, cześć. Filewarw <laughs> jedna. Malerka mówi, że pięćdziesiąta czwarta. Okej, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt cztery. Dobra, będziemy patrzeć. O! Wow! Dwa epiki, Ratpack, o którym mówiłem, że będzie świetny, to się przekonamy. E, także ja od razu tutaj update'uję, że epiki mamy dwa. Proszę bardzo. E, tekst uruchamiamy. Jeszcze raz to powiem, tekst uruchamiamy. Ale się nie chce uruchomić. Czekajcie, dajcie mi sekundkę, bo O B S się zwiesił. Dobra, teraz będzie? Będzie, super. Jestem z ciebie dumny, O B S. Okej, jedziemy dalej. Kiedy wypada wielki turniej? Za kilka miesięcy, trzy, cztery, cztery miesiące raczej, coś koło tego. Okej, dwa rarki, spoko. I mamy drugą tutaj prześliczną panterkę. Fantastycznie, już komplet mamy, jakby były potrzebne. Super. Dobra, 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 dobra. I uwaga.
Okej. Okej, okej. Okej, okej. Szukamy dalej. Szukamy pierwszej legendy nowego dodatku. Yy, dobra, to się też na pewno przyda do Jade Druida, także spoko. Znowu fajne to jest, że cieszę się, że mi siadł jakiś common. Oho! Wow! Legendary! Yy, no cóż, yy, Finja. <laughs> The Flying Star. Yy, moi drodzy, raczej crap. Raczej jest to czterysta pyłu, ale art wspaniały. Art bardzo ładny i mamy pan piękny pakiecik. Legenda i epic w jednym. Także, także spoko bardzo. Ja już tutaj update'uję. Pyk. No i co? No i jedziemy dalej. Jedziemy dalej. To był siedemdziesiąty pierwszy pakiet. Czy ktoś pisał? Ligi pisał, że siedemdziesiąty drugi. Yy, także chyba, chyba nikt nie trafił. Zobaczymy, jak dalej. Uwaga, uwaga. Ale jedną legendę już mamy. To jest spoko. sześćdziesiąt dziewięć paczek do końca. No tutaj, tutaj w sześćdziesiątej dziewiątej no musi coś siąść. To, to nie ma, nie ma bata, żeby nie. Dwa rary. Dobra, lepiej niż jeden. Jest Jade Idol, który jest jedną chyba z fajniejszych kart w tym dodatku i bardziej O P, także, także spoko. Widać, że sześćdziesiąta dziewiąta jednak w jakiś tam sposób wyjątkowa. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Znowu dwa rary. Spoko. Spoko, spoko. Siadł ten O P Silence też, fajnie. Okej. Dobra. Double Mill sześć dziewięć, tak, dokładnie. Marta, jeszcze ktoś rozwalił tą legendą, tak mówisz? Spoko, zobaczymy. Golden Common? No i mamy, mamy Golden Common, Rare, jakiś spoko, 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 jedziemy dalej. Cześć Wintermute, dzień dobry. Ile otwieram? osiemdziesiąt pięć, tak jak w tytule. Okej, mamy drugiego tego i drugiego też tego. Priest się składa po prostu sam z siebie już. Super. Milky Man, witam, witam. Okej, okej. Okej. Zobaczymy, kiedy i jaka będzie druga legenda, ale póki co czwarty epic. Draw two cards, minions drawn, cost two less. Yy, nie wiem. Nie wiem, co o tej karcie sądzić. Zobaczymy. W każdym razie czwarty epic jest. Yy, I jedziemy dalej. Szukamy dalej. sześćdziesiąt dwa pakiety do końca. Uwaga, uwaga. Tutaj tak zwany Milfik. Potion of Polymorph, spoko. Yy, sześćdziesiąt jeden pakietów. Golden Rare? Okej, szkoda, że najgo-, najgorsza chyba z tych kart discoverowych, ale e, spoko. Złoty rare zawsze na propsie, oprócz tego jeszcze jeden zwykły, także, także gicik. E, dobra, jedziemy dalej.
Rare! pięćdziesiąt dziewięć. Dzień dobry, Bane. Witam, witam, witam. Okej, teraz dwa milfiki z rzędu. Czy będzie kolejny? Okej. Dispatch Kodo też świetny rar. Super. Super, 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 trooper. Okej, tutaj nic. Tutaj nic. pięćdziesiąt sześć pakietów. I epic! Już to raz trafiliśmy. E, ale jest to piąty epic, już to tutaj odnotowujemy. E, dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. pięćdziesiąt pięć pakietów jeszcze. Dwa rary, spoko. Spoko, zawsze to lepiej niż jeden rar. Okej, ligi niestety nie zgadłeś, pięćdziesiąt cztery nie było legendy. Zobaczymy, może pięćdziesiąt trzy? Nie, kolejny Milfik, ale jest Devolve. No jestem ciekaw, jak ten Devolve będzie siadał. To będzie naprawdę, naprawdę spoko i myślę, że nie... Król! The Unshackled. No, o tej karcie różne są głosy bardzo, ale e, tak jak nawet z Agravainem mówiliśmy razem na naszym wspólnym omówieniu dodatku, raczej e, standard na ten moment nie jest przygotowany, żeby ta karta robiła jakieś super value, bo za mało mamy dobrych demonów. E, także, także, także... No, ale jest druga legenda, jest druga legenda, więc, więc spoko. E, już tutaj... E, czekajcie, dwukropek mi zniknął. Dobra, jedziemy dalej. E, pięćdziesiąt jeden pakietów do końca, dwie legendy już otworzone. Także spoko. Na pewno jeszcze jedna siądzie. Skoro zostało tyle pakietów, to powinno jeszcze jedna siąść, także już jest lepiej niż te minimum. Można powiedzieć. Jedziemy dalej. Malerka prawie trafiła, no. Dokładnie tak. I epic! Ej, no trzeci raz tego epika trafiam, no co się dzieje? <laughs> Nie mogą jakieś inne te epiki siadać? Tylko cały czas to. Dobra. Dobra, jedziemy dalej. trzydzieści sześć teraz Malerka mówi, okej. Wow! Co tu się działo w ogóle? Trzy rary pod rząd i jeszcze złoty komon, no. Ej, fajny pakiet, fajny pakiet. Naprawdę spoko. Dobra, tutaj nic. czterdzieści sześć. Tutaj też nic. Ten mi się cały czas też trafia, zauważyłem. Nie wiem, ile już ich mam, ale dużo. Spoko. W trzydziestej dziewiątej będzie legenda, czterdziesta szósta to Rafael już za późno. <laughs> O, i kolejny epic. Ej, no! Ej, ej! <laughs> O co chodzi? O co chodzi? Piąty raz ten epic mi siada. Halo! Czy to jest jakieś przesłanie, że mam grać e, Agropaladynem? Ja nie chcę tak naprawdę. <laughs> czterdzieści cztery. Tutaj dla Agrawaina ta paczka idzie. Uwaga. No, Agravain, nie postarałeś się. <laughs> Trudno, jedziemy dalej. czterdzieści trzy do końca. Rare, rare. Okej, jedziemy dalej. czterdzieści dwa. Okej. Jade Idolów też już mamy pod dostatkiem, spoko. Dobra, tu nic. Tak, Agravain, to coś tu jest nie tak. O, Golden Rare. No i to już jest lepsza karta z Discoverem Złota, bo ta karta według mnie ma szansę bytu i myślę, że zarówno w Renoloku, w Reno Priestie, jak i w Reno Mage'u jedna sztuka tej karty się znajdzie, więc fajnie, że mam złotą. Także się cieszę bardzo. No właśnie na I D U ja też mam te murloki cały czas złote. Znaczy nie złote, tylko zwykłe, ale cały czas mam też te murloki, więc możliwe, że dalej są jakieś bugi. No na Ameryce słyszałem, że będą dawać za to dodatkowe pakiety, więc spoko. Okej, już myślałem, że to będzie znowu tamto, ale na szczęście nie. Także mamy innego epika. Yy, jakiego w ogóle? No okej, czyli nie za jakiś dobry, ale przynajmniej inny. Pilewar otworzył właśnie złotego Rafliona, czy jak tam on się, on się nazywa, także gratuluję. Dobra. Dobra, trzydzieści sześć. Uwaga. Dwa rary, dobra. Dobra, dobra. Czyli malarka, malarka, tu miała trzydziestka szóstka była twoja, ale to tego kotka, kotka ładnego ci trafiliśmy, to też pasuje w sumie do ciebie. E, dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. trzydzieści pięć pakietów. Jeszcze do końca. Jakaś fajna grywalna legenda by się przydała, bo na razie trafiliśmy dwie legendy i obie takie, że w sumie e, nie zależało mi, żeby je trafić. Nie wiem, na ile będą grane, ale nie zależało mi. E, kolejny epik do Paladyna, ale inny, więc nie narzekam. E, to jest dziewiąty epik ogólnie. Jedziemy dalej. trzydziesta trzecia. Wow! Moi drodzy, złota legenda i do tego jeszcze taka, która będzie grywalna. E, bo to jest bardzo fajna karta do Pirate Decku moim zdaniem, także super. E, jaram się, naprawdę się jaram. E, to jest super, to jest, to jest ekstra, to jest ekstra, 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 mega, mega trzecia legenda, w tym jedna złota w nawiasie, jeśli coś jest, to oznacza, że tyle jest złotych. Dobra, no tu jestem pod wrażeniem, tu jestem pod wrażeniem tego, także spoko. Także okej. trzydzieści dwa pakiety do końca.
Super, super. Jest duża szansa, że będzie jeszcze jedna legenda, no bo trzydzieści dwa pakiety to no na te czterdzieści, że powinno być w czterdziestu legenda, to jest bardzo duża szansa, że jeszcze jakaś tu jedna siądzie. Także będzie bardzo dobrze, jeśli by siadła, wtedy by to były cztery legendy, w tym jedna złota na osiemdziesiąt pięć pakietów, więc super. Super, super, super. Golden Common? Też spoko. Złote karty zawsze na propsie. Ty, ty, ty. Rare, rare. Jade Idol po raz milionowy, znowu ten kotek po raz milionowy i koń dla Rogue'a, to też jest ok. To jeszcze sześć lub dziewięć malerka. No, byłoby dobrze. Epic! Wind Up Burglebot. Dobrze. Dobrze, mamy dziesiątego epiczka. E, już to tutaj odnotowujemy i jedziemy dalej. dwadzieścia sześć do końca. Uwaga, uwaga. Ej no, <laughs> ile razy ten kotek mi tu siadł już? <laughs> Mógłbym zrobić jeszcze osobny licznik tutaj pod epikami, ile razy siadł kotek. <laughs> I ten też. No i kolejny raz ten murlok, to też, to, to też do, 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 do liczników. Dobra. E, jedziemy dalej. Dwa rary, w tym złoty. Super, super ekstra. Jedziemy dalej. Tutaj nic. dwadzieścia dwa do końca. Hodowlę sobie założę, no dokładnie. I mamy kolejnego epika, Bargle Bali, tego też już dzisiaj miałem. E, siadają same epiki w sumie, które się powtarzają i chyba nie siadł mi żaden jeszcze fajny epik. Ale tak czy siak okej. Ważne, że epiki, a nie rary. Także, także spoko. No i fajnie jakby jeszcze jedna legendka siadła, tak jak mówiłem. dwadzieścia pakietów do końca. Minimum jedna legendka jeszcze. Byłoby bardzo, bardzo miło. Tu, tu, tu. No i znowu Wind Up Burglebot. Cały czas te same epiki się trafiają. E, coś tu jest nie tak, ale tak jak mówię, lepszy taki sam epik niż Milf. Okej, tutaj nic. Pyk. Rołcik, ale ta legenda jest świetna, jakbyś nie wiedział. I znowu ten Murloc, no chyba już dziesiąty, serio, minimum. Cześć Eliotka, witam. Uhu, hu, hu, hu. Trzy rary znowu w tym złoty, ekstra, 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 fajnie. Dobra, piętnaście do końca. Dobra.
Okej. trzynaście do końca. Szczęśliwa trzynastka. Szczęśliwa trzynastka! Mamy czwartą legendę, jest to Genzo the Shark. Whenever this attacks, both players uh, draw until they have three cards. E, nie mam pojęcia, co o tej karcie sądzić, ale chyba gdzieś ją dzisiaj widziałem, że ktoś na niej grał w jakimś deku. I mamy złotego Dispatch Kodo, to też jest genialne. E, dobra, także ja tutaj update'uję ilość legend, że są już cztery. I zostało nam jeszcze, moi drodzy, dwanaście pakietów do końca. Okej. Okej. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Czy siądzie piąta legenda w dziesięciu paczkach jeszcze? Uwaga, uwaga. Na razie epic, spoko. I siadła te, siadł też ten fajny heal do Shamanas, ok. No i epic kolejny raz tamten, który siadł już mi chyba siódmy raz. Pyk. Jedziemy dalej. dziewięć do końca. Ja już się jaram. Już się jaram, jaram tak czy siak tym openingiem. Siadł fajnie. Okej. Okej. I jeszcze jeden epic, Piranha Launcher. No, karta, która szału powiedzmy nie robi, ale jest epikiem, także zawsze spoko. Golden, Golden Common, to jest spoko. To myślę, że jeśli Tomb Warrior powstanie, to będzie, no, no na pewno wtedy będzie grane, więc złota wersja tego jest bardzo, bardzo fajna. Jedziemy dalej. Golden Rare! No to niestety jest słabe. W piątej turze druid ma za dużo fajnych kart do rzucenia, żeby trzymać coś takiego, więc wątpię, żeby to się do Beast Druida mm, przełożyło. Ale, ale jedziemy. Jedziemy. Jeszcze trzy paczuszki. Trzy paczuszki, moi drodzy. Trzy paczuszki i, i kończymy opening i będziemy zaraz tworzyć jakieś deczki. Coś będziemy tutaj na pewno craftować do nich. Jeszcze Epic siadł, Defias Cleaner, ok, czyli kontra na Sylwany tak zwana siadła, spoko, jest to piętnasty Epic i ostatnia paczuszka, moi drodzy. Ostatnia paczuszka z osiemdziesięciu pięciu. Ok, Milfik na sam koniec. Dobra, to dziękuję Wam pięknie tutaj za obecność w openingu. Zobaczmy jeszcze, ile mam pyłu. Tutaj było trochę jeszcze wcześniejszego. Dobra, cztery tysiące dwieście z samych powtórek. Pyk.